Siemanko, witajcie na kanale Wędkuj ze Szpulą. Witam Was z wnętrza mojego samochodu, ponieważ na zewnątrz mocno wieje, ale też i się rozpadało. Chciałam Was poinformować o nowej opcji, jaką umożliwił mi YouTube. Jest nią wspieranie kanału. Jeżeli zechcecie w jakiś sposób pomóc mi, abym częściej mogła być nad wodą, częściej nagrywać dla Was filmiki, zerknijcie sobie poniżej. Są to progi, które umożliwiają Wam otrzymanie pewnych korzyści w zamian za niewielkie wpłaty. Progi są zróżnicowane, praktycznie na każdą kieszeń. Nie są to wysokie jakby płatności, aczkolwiek grosz do grosza naprawdę wiele mi pomoże. Umożliwi chociażby, nie wiem, przykładowo najniższa płatność 5 zł to około 1 litra paliwa, który da możliwość dojechania na najbliższe łowisko, a na przykład płatność nieco wyższa <laughs> również powrót z nad tego łowiska. Przykładowo oczywiście, nie wiem, to może to być też paczka robaków czy taniej zanęty. Każda z tych płatności ma jakieś korzyści, profity i wtedy w zależności od progu, najwyższy próg obejmuje wszystkie profity od najniższego do tego najwyższego i tak właśnie stopniowo uzyskujecie pewne jakieś korzyści. Jeżeli Wam się to podoba, to oczywiście zachęcam do pomocy. No i oczywiście do oglądania moich filmików. Ja mam tutaj z tyłu już wędeczkę przygotowaną, mam plecak, wodery. Zaraz się we wszystko ubieram i wyskakuję na tą zimnicę spróbować złowić szczupaka. I żegnam się z Wami na tym oto etapie. Do zobaczyska nad wodą. Hej!